Pan Jezus przychodzi do swoich zlęknionych uczniów pomimo drzwi zamkniętych. To, jak do nich się zwraca, ma wielkie znaczenie, ponieważ nie wypowiada im litanii gorzkich żali, narzekań, iż oni go po trzyletniej formacji zostawili, zdradzili. Nie wypomina ich grzechów, słabości, ale mówi z delikatnością, pełną miłości: pokój wam. Z takim Jezusem mamy do czynienia. Z Jezusem, który na popsutą relację przychodzi z balsamem miłosierdzia i pierwszy wyciąga rękę. Chce odbudować więzi. Wezwanie pokój wam nie jest tylko myślą o braku konfliktu, ale mówi o pełnej harmonii duszy wynikającej z bliskości Boga. Bo faktycznie Jezus jest blisko swoich uczniów, a teraz uczniowie są także blisko swojego mistrza. Jednak pośród tego grona nie było Tomasza, którego chyba nieco niesprawiedliwie określamy niewiernym, bo przecież właśnie ten apostoł pozostawił nam jedno z najpiękniejszych wyznań wiary, kiedy to jak zobaczył Jezusa zmartwychwstałego, powiedział: Pan mój i Bóg mój. Czy nie byłoby naprawdę dobrze, gdybyśmy na miłosierdzie Boga odpowiadali: Jezu, ufam Tobie, ale i Chryste, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś Bogiem, bo naprawdę mi przebaczasz.